C B A weszło do siedziby P Z P N. Chodzi o aferę melioracyjną. Afera melioracyjna. C B A przeszukało siedzibę P Z P N. Centralne Biuro Antykorupcyjne w siedzibie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Funkcjonariusze na polecenie Prokuratury Krajowej dokonali w czwartek dziesiątego września kilkunastu przeszukań w związku z tak zwaną aferą melioracyjną. Poza główną siedzibę P Z P N w Warszawie przeszukano Urząd Miejski w Koszalinie. Dzisiaj na polecenie prokuratora Zachodniopomorskiego Wydziału Zamiejscowego do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Szczecinie funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego przeprowadzili kilkanaście przeszukań w postępowaniu dotyczącym tak zwanej afery melioracyjnej, przekazał w czwartek dział prasowy Prokuratury Krajowej. Jak podała prokuratura, przeszukano między innymi główną siedzibę Polskiego Związku Piłki Nożnej w Warszawie oraz Okręgowe Związki Piłki Nożnej, Urząd Miejski w Koszalinie, siedziby kilku firm oraz prywatne mieszkania. Zabezpieczono obszerną dokumentację, w tym w postaci elektronicznej, która zostanie poddana szczegółowej analizie, dodano. Czwartkowe przeszukania są związane z jednym z wątków tak zwanej afery melioracyjnej, dotyczącej nieprawidłowości finansowych w działalności Fundacji All Sports Promotion, działającej w imieniu A S Koszalin S A. W dwa tysiące dziewiętnastym rok zatrzymano siedem osób. P K przypomina, że w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku zatrzymano w tej sprawie siedem osób, które usłyszały zarzuty prania pieniędzy i oszustwa. Wśród zatrzymanych w ubiegłym roku był prezes Fundacji Łukasz B. oraz radca prawny i doradca podatkowy Michał D. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego fundacja działająca w imieniu A S Koszalin S A miała podpisywać umowy na usługi reklamowe z zakładami chemicznymi. Jednak po przeprowadzeniu analizy dokumentacji ujawniono, że część środków przekazywanych przez Z C nie trafiała do A S Koszalin S A, tylko były przelewane na konto innej fundacji, a następnie przekazane na rzecz spółki i wypłacone przez jej wspólników. W konsekwencji doszło do niekorzystnego rozporządzenia mieniem przez zakłady chemiczne w kwocie około dwóch milionów złotych, podała P K. W toku prowadzonego w Zachodniopomorskim Wydziale P K śledztwa zgromadzono dowody, które, jak podaje dział prasowy P K, uzasadniały przeprowadzenie przeszukań w dniu dziesiątego września. Wątek senatora Gawłowskiego. Jednym z wyłączonych wątków tego postępowania jest wątek senatora Stanisława Gawłowskiego. trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku prokurator skierował przeciwko niemu akta oskarżenia. Gawłowski oskarżony jest między innymi o przyjęcie łapówek w wysokości co najmniej siedemset trzydzieści trzy tysiące złotych w gotówce, a także w postaci nieruchomości w Chorwacji i dwóch luksusowych zegarków.
Miał też nakłaniać do wręczenia łapówki dyrektorowi Zachodniopomorskiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Szczecinie, ukrywać pochodzenie z przestępstwa chorwackiej nieruchomości, ujawnić informację niejawną i popełnić plagiat w pracy doktorskiej. Proces toczy się w Szczecińskim Sądzie Okręgowym.